Siemano mordzie. Ostatnio trochę mi się nudziło, więc wracam do nagrywania. Miałem kilka razy się za to znowu zabrać, ale uważam, że kiedy jak nie teraz. Będzie to vlog z zawodów Mistrzostw Polski na dystansie olimpijskim, tak zwanej olimpijce. Będzie to mój debiut. Dzisiaj jest sobota, już jesteśmy w Białymstoku. Jestem po śniadaniu. No i co? Pokażę wam dzień. Pewnie kawałki jakiejś urywki z trasy. Co to po ciekawsze miejsca. Dzisiaj odprawa. No i jutrzejszy start. No i to tyle. Co lecimy? Lecimy z tematem. Dobra, powolutku się będziemy zbierać na rozruch. W planie mam objechać trasę sobie z dwa razy. Wczoraj już trochę objechałem, ale dzisiaj chcę zobaczyć dokładnie po trasie. No i co, rozpływać się z 20-30 minutek. Na zakładce mam do zrobienia z rozbieganiem chyba 3 km, 4, tak żeby się poruszać po prostu. Także ja nie będę przedłużał i widzimy się zaraz. Powracam już ubrany. <clears throat> Oj, przepraszam za głos. Fryzurę też. Powiem tak, skiepszczony tutaj mulecik jest całkowicie, ale nie o tym teraz. Bierzemy tutaj bidonik, w którym mamy Oshee. No i zbieramy się. Także dzisiaj biały outfitik. Jeszcze tylko szelki założę i lecimy. Dobra, dojechałem. Teraz idę szybko żeliki kupić. Dogrzać się. Baterię mam kurde na wyczerpanie, także nie wiem, czy będzie jakiś materiał teraz z ogarniania się, rozruchu. A jak nie, no to może telefonem się coś uda nagrać, ale to zobaczymy. A to najpierw żele i rozruch, lecimy dalej. Dobra, żele kupione dwa. Generalnie będę jechał na elektro, dwa bidony elektro. No i teraz idziemy właśnie sprawdzić jeszcze strój, zapomniałem dodać. Także odebranie pakietu, sprawdzenie stroju, rozpływanie, rozbieganie i na 18 briefing. Sprawdzenie, znaczy no briefing jak briefing. Także dobra. Pakiecik odebrany. Zobaczymy, co w środku.
Czepuszek, chip i bonik. I numerki jeszcze. Ja już po rozruchu. Popływałem, pobiegałem. Na bieganiu fajnie noga trzyma. Na pływaniu im dłużej pływało się, tym było w sumie fajniej. No i co? Odebrany pakiet, jak nagrany wcześniej. Teraz do kawiarenki sobie podskoczymy. Później ta szybko odprawa ta obowiązkowa. Kolacja. Przygotowanie się jeszcze takie ostatnie do startu. I final day, match day. <laughs>
24. Alexander Lewandowski. 25. Oliwier Szczekała. Zawodnicy, jesteście teraz w rękach startera. Startowała elita EU23.
Dawaj, dawaj, dawaj. Siema, nagrywam akurat już po paru dniach, nie wiem, raczej z zawodów będzie mało kontentu, już tego takiego typowo stricte startowego, ale chciałem szybko, krótko podsumować, no bo natrudziłem się, żeby cały filmik nagrać, a koniec końców w sumie bym zajął bez pożegnania, tylko to, co było przed startem. No to tak, zaczęło się wszystko od bardzo słabiutkiego pływania, nawet jak na mnie. Nie wiem, co zrobiłem. Do pierwszej pętli było słabo, ale stabilnie. Później było to całe australijskie wyjście i tam dostałem ostry wpierdziel. Po prostu no, stanąłem w miejscu i no nie poszło. No i straciłem. Później cała druga pętla sama. Samemu popłynąłem, bez nóg. No i tak to nie wytłumaczę tego, jak słabo popłynąłem. No i później rower. Rower cały na solo pojechałem sam. Bodajże na drugiej pętli na podjeździe spada mi łańcuch, gdzie już goniłem grupę zawodników. No i zaczyna się szarpanie, trochę paniki. Na szczęście się udało złapać ten łańcuch i ogarnąć to generalnie z tym łańcuchem problemy. No i później spawanie. Pojechałem rower bodajże 290 W. Dosyć mocno. Samemu. Wiatr trochę wiał na trasie. No i na ostatnich, nie wiem, 200 metrach dogoniłem tą grupę przed zejściem do T2.
No i nabiegałem tyle, że 34,10 to dało mi, czas dał mi. I to dało mi 19 miejsce na 29 bodajże zawodników. I to z tego gruzu, jaki wyciągnąłem na pływaniu, to wydaje mi się, że w miarę spoko, zwłaszcza na to, że po dosyć mocnym rowerze po raz kolejny udało mi się pobiec poniżej 35 minut. No i tu bliżej nawet 34, poniżej łamania 34, to już jest, myślę, że dosyć szybkie bieganie. No i co? I teraz właśnie jest dzisiaj środa? Tak, nie, czwartek już jest dzisiaj. Jutro jadę objechać trasę, odmeldować się i w sobotę Mistrzostwa Polski na Super Sprincie w Pniewach. Także myślę, że znowu będzie kontencik. Mam nadzieję, że trochę bardziej dopieszczony niż teraz. No i myślę, że jak się zmotywuję, to zapowiada się nawet maraton filmików, bo planuję, zobaczę, co z tego wyjdzie, szczerze mówiąc, ale planuję za tydzień wystartować na 1/8 w Płocku, na Garminie. Tam powalczyć, ale ten wyjazd trochę no, ma skomplikowaną sytuację polityczną. <laughs> Znaczy no, ciężko jest z dostaniem się, ale jednak chcę wystartować tam, ponieważ gdzieś tak no kusi mnie, żeby postartować jeszcze przed końcem sezonu. No i pierwszy weekend września Malbork standardowo. I tam walczymy jak zwykle o najwyższe cele. Także stay tuned. Myślę, że na weekend wyjdzie ten filmik. No i tak będzie z tygodniowym opóźnieniem każdy filmik. Także będzie trochę kontentu teraz na kanale, a ja zaraz zbieram się na ostatnie takie rozruchowe jakieś treningi. Dzisiaj chyba bodajże jest pływanko z rytmami na OWU. No i trochę trzeba popędzić te ręce do roboty, żeby nie było takiego gruzu znowu. Bo jednak na super sprincie to zupełnie inne ściganie, full gas, nie ma gdzie nadrabiać. Także trzymajcie się, cześć, do następnego.